Dzień doberek, Marianelek, no i ludzie, dzisiaj jest Roblox, no i ludzie, będziemy dzisiaj otwierać te jajka z tymi tymi, z tymi tymi ludzie. No i tak, no i dzisiaj ludzie wieczorem idę też y, ludzie na ryby, to może wam, wam wrzucę film dzisiaj z ryb też. Zobaczymy ludzie. A na razie otwieramy jajca. Otwieraj jajco się. Technokat. Pierwszy, to liczcie ludzie te mm, legendy w komentarzu. No i jak zliczycie legendy, to wtedy poprawny wynik napiszcie w komentarzu i ze swoim nickiem, jak będzie się dało pisać, to wtedy ludzie wyślę wam jakiegoś peta. Otwieraj się jajco. Niam, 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 niam. Golden Happy Computer. No kto by się spodziewał? Otwierajcie się. Otwierajcie się. It's impossible normalnie. No nie no. Ludzie, nie odzywałem się, bo tak rozmyślam, co można zrobić, żeby mityk dropnął. Ja wiem. Zrobić przerwę. Ludzie, mityk! Mityk! Mówiłem, mówiłem! Mówiłem, mówiłem, mówiłem ludzie, kilka jajek, no dwa, z dwa jajka. Mówiłem, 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 mówiłem. Patrzcie ludzie, żeby to było jako prawda, to jest kolejny moi M dwa Pro taj, to taj, pa, ciapa, la, fumbaś. No i ludzie, też mam ekskluzywa. Mówiłem ludzie, mówiłem, mówiłem ludzie, że, żeby zrobić przerwę. Let's go. Let's go. Let's go. Ludzie, to było, to były dwa jajka po przerwie. Mm, no tak. Zrobiłem przerwę, otwarły się takie dwa jajka po trzy, mityk. I nie wiem, jak to jest możliwe.
Wyłącza się kamerę i dropią mityki. Patrzcie, nawet wam pokażę. O, Marianek czternaście jedenaście H C T Mythical M dwa Prototype Pet. Ludzie, żeby było sprawiedliwie. Ale już jeden mityk. Kurde. Teraz ludzie, znowu zrobię przerwę i będzie mityk. Na pewno, na stuwa. Na stówę. Sorry. Ej ludzie, te włączanie kamery coś nie idzie. Ludzie, wtedy od razu po dwóch jajkach poszła, a teraz nic. Ale i tak się ludzie cieszę, że mityk w ogóle. A że nie, że z pustymi rękami. A ludzie, nie wiem, czy oglądali, czy oglądacie Cebo, Cebulsona. Kiedyś, jak on otwierał te jajka, to on z godziny, żeby na przykład Technokata, albo żeby mityka. Mit, mityka, no. Ludzie, a ja ile? Pięć minut? Ani nie. Cztery minuty. To jest bomba, ludzie, ale to atomowa. Hmm. Ja sobie, ludzie, wziąłem loda, żeby przywołać te mityki. No, szybciej. Um, Technokacik. Ja chcę mitihitikala. I takie M sześć Pro, Golden M sześć Pro to type. Dziom, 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 dziom. Dziom, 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 dziom. O, Technokat. Kolejny. O, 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 o. Mm, dropnij. Dobra, ludzie, przerwa. Mam nadzieję, że będzie mitik. Jest legenda. Ale nie mityk. Mm.
No. Przerwa. Kotek, ty, ty, techno, kotek. Ludzie, Golden Technocat był. Dobra, ludzie, teraz już będzie bez przerwy. Bez oszukiwania. Dropnij, tu, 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 dropnij. No, ja chcę dropnąć mitika. Golden Technocat. No. Technocat. No co się dzieje? Mm. Dobra, ludzie. Teraz sprawdzamy tak. Procenty Happy Computer zero trzydzieści dziewięć. zero trzy. Próbujemy A trzydzieści sześć wydropi pić. Wydropi pić. Dwa metal skule. Kurde, myślałem, ludzie, że już yy, ten mitik. Mógłby być, ludzie, mitik na start. Co się stało z moją komórką? Le, e, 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 ja chcę A trzydzieści sześć. Dajcie mi A trzydzieści sześć. Ja chcę A trzydzieści sześć. Ja chcę A trzydzieści sześć. Dajcie mi. Dajcie mi A trzydzieści sześć. No ratunku! Golden Cyber Recon. Recon. Dajcie mi A trzydzieści sześć. Ludzie. A trzydzieści sześć się nie chce drapnąć. I ludzie, podczas tego y, openingu wam powiem tak. Wbijajcie na mojego Facebooka Max Zanik, na mojego Instagrama Max YouTube i na mojego TikToka Mariko czternaście jedenaście. Ja już sam zapomniałem, jak się normalnie nazywam. Jak co film mówię o tym, to sam normalnie, ludzie, już zapomniałem. Ktoś tu chyba, ludzie, mityki. Sumaray Dragon Pet ktoś wydropił. Uuu.
Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow. Ludzie, przepraszam za to, że ktoś w tle mówi. Dobra, otwierajcie się. Otwierajcie się. I ludzie, to dobijemy do pół tysiąca petów i będzie koniec odcinka. Albo pół tysiąca pięćset. Albo zobaczymy, do pół tysiąca. Nie wiem, zobaczymy. Cyber Recon. Cyber. No. No ja chcę mityka. Dajcie mityka. Ja chcę mityka. Ja chcę mityka. Ja chcę mityka. Dajcie mityka. Dajcie mityka. Dajcie mityka. O nie, <laughs> dalej nie mityk. I teraz ludzie, ostatnie jajco. Uwaga. Jeszcze dwa jajca tak pojedynczo. Pyk! I ostatnia szansa na mitika, na mityka. Kurde, jakby to był ludzie mityk. Równe pięćset petów. I ludzie, wyszło na to, że... Że... Że gdzie to jest? Że tylko ta mi wydropła. Zobaczymy, jaki enchant. Magnet Diamonds. A to miało loyalty, czyli ten magnet. Dobra ludzie, bajo!